Dodałem aktualizację do mojej gry na Scratchu. Okej, dobra, pokażę teraz, co tutaj dodałem. Dodałem nową przeszkodę, czyli dziurę w drodze. Dodałem również <clears throat> efekty dźwiękowe i sterowanie na telefonie. To może sobie zagrajmy jedną rundkę. Ustawienia jest control mode, czyli zmiana kontroli, możemy na telefon, teraz zrobimy na telefonie. Są efekty dźwiękowe, ja je akurat wyciszyłem. Ale dam wam link w opisie do zagrania, więc będziecie mogli sobie zagrać. No, zginąłem. Ale są dziury. Ogółem, jeśli chodzi o te dźwięki, to jest dźwięk ten. Jak zginie, to jest dźwięk wypadku, jak się jeździ, to jest dźwięk silnika i jak się zbiera coina, to też jest właśnie dźwięk. Co tu jeszcze powiedzieć? Tyle. Jeszcze poprawiłem niektóre rzeczy. No nic więcej ciekawego nie ma. No to tyle. Cześć.